Cześć, z tej strony Aleksowy Roblox, a dzisiaj zobaczycie, jak wyglądają nowe pety i nowa mapa w Mining Clicker Simulator. Zapraszam do oglądania. Dobra, to przejdźmy sobie. No i tak, to jest przedostatnia oczywiście, czyli tutaj jest Tokio, a tutaj mamy tą nową. No i tutaj są takie kilofy. Taki o, tu jakiś Baku. I to są jeszcze tutaj kilofy i ja odblokuję pewnie jutro już, będę miał wszystkie i wam pokażę. Bo raczej przez to nie widać, jak wyglądają na razie. No i tutaj są właśnie ten. Jedno otworzymy, trafiłem to i zobaczymy, co można trafić. Jakie pety. Szotu. Ja liczę na jakieś... Albo czekajcie, czekajcie. Może trafię coś fajnego, jeśli dam sobie boosta, co? Zobaczymy. No i cyk, zobaczmy. Może coś fajnego wyleci. Wyleci. Szotu. Oraviti. Oni mają nawet dużo bo mają aż 300 albo 250, ale mnie ciekawi, ile ma legenda. Oczywiście. Kacoko jest, trafiliśmy, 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 trafiliśmy. A nie, nie. <laughs> Nie, ja myślałem, że to jest legenda. Czyli legenda ma z 500 pewnie. Dobra, musimy trafić Medical albo legendę. <gasps> Trafiliśmy. Endeavor, ile ma, ile ma, ile ma? 440, o Jezu, wyobraźcie sobie Sunfire. Przecież to ma z 1.5 GD na stówę, nawet więcej. To na diamont ma z 700 pewnie. A i robię konkurs. Robię konkurs, to zastopujemy. Robię konkurs na te oto dragony medicale. Jak to powiedzieć? Zwycięzców będzie dwóch. Wystarczy w komentarzu napisać swój nick i dlaczego chcielibyście wygrać. I przyznam wam te pety 19 sierpnia. O, 19 sierpnia, czyli do 19 sierpnia będzie ten konkurs. Także zapraszam. Nic nie trzeba praktycznie robić, tylko napisać komentarz i to tyle. I jeszcze po prostu dlaczego chcielibyście to zgarnąć. I to tyle. A teraz przejdźmy znowu do otwierania jajek. Szotu. Katsoko. Oraviti. No już nawet sporo tych petów mamy.
Szotu. Szotu znowu. Znowu naprawdę. No ja chcę jakąś legendę albo Medicala. Medicala najlepiej. Albo nową legendę. Nie wydałem na tą grę ani jednego Robuxa, a mam takie itemy. Znaczy w sensie takie pety, ale itemy w sumie też, bo <laughs> mam potki za friko normalnie. Bo nic nie kupowałem, mam je za darmo. Na przykład inni, na przykład ten kupywał tutaj za Robuxy, bo ma jak to powiedzieć, ma tutaj 6 petów na 6. Więc wątpię, żeby to zgarnął, bo by musiał, czekajcie, w Rewards, by musiał aż tyle. I to niemożliwe, bo on ma mniej ode mnie i to mega mniej, więc no. A my dalej otwieramy. Musimy Medicala trafić albo coś. Oraviti. Szotu. Oraviti. No znowu Oraviti. Otworzymy jeszcze tak z 20-30 skrzyń. Jeśli nic nie wypadnie, no to nie ma co już ten otwierać. Ale fajnie by było Medicala trafić. Proszę, dajcie Medicala, proszę. Naprawdę nic? Nic? Naprawdę nic? No błagam, dajcie coś, proszę. Teraz zostało 8 skrzyń. No błagam, no. Naprawdę. Naprawdę. Naprawdę to nie. Nie wiem. Taki żart. Otworzyłem ponad 105, nie. Otworzyłem ponad 150 skrzyń i nie trafiłem żadnego medicala. Hit. I ostatnia skrzynka, no i gówno. Bo sprawdźmy, co mi brakuje tutaj. To mi brakuje i to. Ciekawe, jak to wygląda.
No cóż, może w następnym odcinku mi się uda. Jeszcze wam pokażę, ile ma moc ten, moc, kiedy zupgrade'uję na golda. Ten o, ile ma. 720. <laughs> Ojej. No, no, no. No to grubo. Dobra, to ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i cześć.